Witam, witam Was serdecznie, moi kochani rodacy, Polacy. Chciałabym Wam przedstawić kolejny artykuł, o którym już wiedziałam rok temu. Proszę sobie zobaczyć. Pewnie się komuś przyda, kto ma do czynienia z komornikami nielegalnie funkcjonującymi, nie posiadającymi legitymacji urzędnika państwowego. Proszę bardzo. Zakaz wykonywania przez komornika działalności gospodarczej, pełnienia funkcji członka zarządu lub rady nadzorczej oraz posiadania ponad 10% udziałów lub akcji spółki prawa handlowego. I teraz tak. Pytanie do Was, kochani. Co posiada komornik? To jest jeden, przypominam, jeden z urzędów administracji publicznej. NIP, REGON i PKD. PKD jest opisem działalności gospodarczej. Prawda czy nie? Tutaj artykuł 33 ustawy o komornikach mówi jasno, że jest zakaz wykonywania przez komornika działalności gospodarczej. Kiedyś swego czasu udostępniałam Wam rozmowę telefoniczną na TikToku oraz znajdziecie ją również na moim kanale na Swojskiej Suwerence Tube na rumble.com. Na czerwonym tle jest napis o komornikach. Więc odsyłam Was tam, żebyście sobie posłuchali, jak rozmowa przebiegała. Tam też jest chyba o Urzędzie Skarbowym również. Więc kochani, zobaczcie, jaki tutaj jest zgrzyt. Jak jesteście robieni w bambuko. Komornik nie ma legitymacji urzędnika państwowego, tak jak wszystkie urzędy, urzędniki. Oni mają tylko legitymacje służbowe, a one nie są tożsame z legitymacją urzędnika państwowego. A skąd to się wszystko bierze, moi kochani? Ano stąd, że ordynacja, która jest nam przedstawiona jako wyborcza ordynacja, nie jest ordynacją zgodną z prawem.
Na podstawie jej przemycają swoich, nie mają legitymacji urzędnika państwowego, nie mają mandatu społecznego. A dlaczego nie mają? Bo wybierają na podstawie list uczestnictwa, który podpisujecie, pobierając świstek papieru, na którym kreślicie iksy w domniemaniu, że wybieracie sobie jakiegoś tam kandydata. Zresztą, czy wy tych kandydatów sami jako kandydatów wybraliście, czy wybierają tych ludzi partie? Kto za tym stoi? Partie. A partie z czego się utrzymują? Z różnych subwencji, z różnych dodatków, z różnych wpłat, od różnych korporacji, których nie widać, nie słychać. No, co prawda można znaleźć jakieś tam powiązania. Zapomniałem, jak się nazywa ten portal. Kurde. KRS? Chyba KRS. Nie jestem 100% pewna, nie? Bo już naprawdę tyle tego wszystkiego jest w tej głowie, że nie jest człowiek w stanie spamiętać wszystkiego. Także no zastanówcie się, moi kochani, kim są ci ludzie na tych stanowiskach. I albo stawicie bierny opór, zaczniecie używać jako argument ich przepisy prawa, przepraszam, przepisy prawa, które powszechnie obowiązują i zaczniecie się nimi bronić, czy będziecie spolegliwi, usłużni jak niewolnicy wyrobnicy. Serdeczności, trzymajcie się cieplutko, cześć. Czołem! Wiwat Polska, wiwat naród polski, wiwat! My nigdy się nie poddamy. Ile by nas nie było, nigdy się nie poddamy. Cierpliwie, do celu, z pragnieniem, iż obudzi się jeszcze więcej Polaków i dołączy do wspólnej idei, która nazywa się wypowiedzeniem posłuszeństwa nielegalnej administracji, potocznie zwanym dekretem zwierzchnika władzy autorstwa Tadeusza Cichockiego z 2015 roku. Poprzedzającym aktem prawnym jest proklamacja przejęcia władzy przez naród polski z 2014 roku na stronie www.tcichocki.pl. I tak jeszcze chciałabym tutaj skorzystać z okazji i Wam Was uczulić, że te wszystkie inne farbowane lisy, które dzisiaj Wam mówią, że na przykład o UCIDK, nie podając źródła, doskonale oni wiedzą, że kto zapoczątkował wypowiedzenie posłuszeństwa, kto pokazał, że urzędnicy nie mają legitymacji urzędnika państwowego, zaciemniają, zafałszowują, przypisując sobie zasługi, a uważam, że to jest po prostu świństwem. To jest po prostu świństwem, że nie podają źródła i przypisują sobie, że oni pierwsi to zrobili, między innymi taki Mateuszek Nosek albo Robercik Moskwa, czy jak to, jakoś tak on się nazywa, ten prezes UCIDK. Zresztą, kto kumaty, ten wie. Serdeczności jeszcze raz, dobrego wieczoru, trzymajcie się ciepło, hej!